Hej, hej moi drodzy, witam was niedzielny z tej strony. Szybciutko w nowym roku, mam nadzieję, że zabawa była szampańska i wszyscy się dobrze bawili. O, widzę, że mam tych pełno, ale nie widzę. No dobrze, to wybierzemy. Nawet nie wiedziałem, że tyle mam tych naszych bilecików tutaj na łódeczki, na ponton w sumie. Powiem wam szczerze, że sobie powiosłujemy, czy powiosłujemy, potrollingujemy trochę na kuori. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak to w nowym roku, to sprawdzimy. Co prawda nagrywam to jeszcze przed, ale chyba tuż przed, więc można to powiedzieć, że to jest nowy rok. Dobra, tylko wiecie co, tak sobie wymyśliłem, że może, tylko gdzie ja to mam? Strasznie tu coś większego. Może nam się coś trafi większego, nigdy nie wiadomo. Gdzieś tu powinniśmy mieć, o, nawet niech sobie będzie i 22. To zobaczę nawet, czy nie mam czegoś mocniejszego. 2, 9, 30, 22. Trochę za gruba by była, ale z drugiej strony. Na tej, no, chyba zostaniemy na tej, co mamy. 21. Dobra, nie będziemy szaleć i tak wszystko jest dużo, dużo mocniejsze niż trzeba. Dobra, to teraz tak, jedynka to jest, jeśli się nie mylę, mój ultralajcik. Jeszcze sprawdzę, może nie będę tak sobie tutaj rzucał. Dwójka to jest standardowe przynęty. Dobra, tylko może sobie zaczniemy od niebieskiego hunterka. Dobra, to cię rzucimy gdzieś tam. I proszę bardzo, odpoczywaj. I tutaj, no właśnie, kiedyś to się dobrze brało, ale może wybierzemy coś, o nie wiem, takiego na przykład. Zobaczymy, czy te woblerki się to sprawdzą. No to co, to płyniemy. Rozpocznij trolling i lecimy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem ciekaw, ile, czy w ogóle coś się dzisiaj, pewnie coś trafimy. Teraz tak, mamy premium, mamy, więc teraz aż 2 godziny jest happy hour dla tych, co mają premium, to też ciekawe. Dobra, spróbujemy szczęścia. W razie czego jeszcze możemy pomachać. Dobra, czy to wszystko działa? Działa. Tutaj sobie tą wędką.
Zobaczymy, co nam tu więcej szczęścia przyniesie. Teraz to już mamy całkowicie zajęte ręce. Właśnie, to jest trochę wkurzające, że nie widać tego, czy coś bierze. No ale trudno, jakoś to przeżyjemy. Na 3 wędki. <laughs> Trochę wkurzające jest to brzmienie łódeczki. Ciekawe, że czy jest już poprawione w tym patchu, na przykład możliwość wyciszenia samej łódki właśnie. No, chyba nie ma takiej opcji w dźwięku, nie? Ustawienia, audio. Nie, no właśnie, to by byłoby fajne, no ale trudno. Chociaż czekajcie, to są efekty. Tło, aha, efekty to w ogóle nie będzie słychać. Nie, no dobra, bo jednak bym chciał, żeby coś tych efektów było słychać. O, jest branie. Dobra, i to będzie, nie wiem, dwójka? Tak, to będzie dwójka. No i mamy nawet jakąś rybkę sensowną. Tylko wiecie co? Zaczniemy. Wyłączę, żebyśmy się nie płynęli. Zobaczymy. No może mieć ze 2 kilo. Co ty tu jesteś? O. Jak miło, arktyczny, 2600. 12 tysięcy. Aż milutko. No dobra, czyli jednak coś tu się trafiło. No okej. No to płyniemy sobie dalej. Miejmy nadzieję, że to nie będzie jedyna rybka dzisiaj. Zakręcimy. Zobaczymy, czy coś na ten woblerek nam strzeli. Jak nie, to sobie założymy tu też jakąś blachę. Na tego ultralighta coś tu w ogóle weźmie. Małego woblerka teoretycznie też powinno coś tu wyskoczyć. Chociaż na tej głębszej wodzie to raczej na tych to dość płytko idzie, to trudno liczyć na to, że coś tu się złowi. Dobra, skręcamy, bo już żeśmy przepłynęli.
Tutaj. No, na razie może być, nawet jeszcze lekko. Ło! Widzicie to? Numer 3. Ło! To mamy coś grubszego na haku. Nareszcie. Stój. <laughs> Nareszcie mamy coś grubszego i to jest naprawdę niezły zestaw. Także raczej to będzie większa rybka, bo skoro tak potrafi szmyrnąć, tam mamy 20 chyba coś kilo w żyłkę i przypon, więc widać, że coś tam wlazło takiego, może nawet pod dziesiątkę, no nie, chyba przesadziłbym, ale z 7 kilo może mieć. Będziemy to wyciągnąć. Dobrze, że się nie stawia, może przesadziłem z tą siódemką, no zobaczymy, nie? Jeszcze coś tam próbuję szarpnąć, a? Przez chwilę było ją widać tutaj. Zabłyszczała nam w słoneczku. No idzie, idzie, idzie bliżej, już powierzchni. No i co to jest? Palia? Chyba palia. Wrażenie. O! O, ale wędka wygięta. O! <laughs> Znaczy, mam zawsze wrażenie, że one zaraz trzasną, nie? Bo są tak nagięte, że aż to zadziwia mnie zawsze, że one wytrzymują, nie? Jest 180 stopni wygięcie. <laughs> A i tak dają radę. Rozbrałem je to i powiem wam, że w realu to też tak mniej więcej wygląda niestety. Zawsze mam stracha, jak łowię taką wędką, że kurde, ona nie wytrzyma, nie? Nie da rady. O, jednak jest większa rybka, bo tak właśnie teraz patrzę na te nasze energię, jak schodzi. Chyba trzeba sobie dopomóc. Będzie ciężko mi ją wyciągnąć. Nie wiem, czy nie trzeba będzie się alkoholem troszeczkę że tak powiem, wzmocnić. Herbatka niewiele dała.
Płatka niewiele nam tu daje, jeśli chodzi o energię, no ale musimy ją też trochę zmęczyć, przecież ona wielka rybka, to tak łatwo się nie da wyciągnąć, nie? To było za proste. Chociaż widać, że już ją widać, nie? No, jeszcze, jeszcze ciśnie w dół. Ale my spróbujemy. Ło! Szarpnęła teraz. Spróbujemy ją tu podmęczyć. Chodź tu do nas, rybko, bo my chcemy zobaczyć właśnie, czy to jest sewański, czy tylko ta troć, czy coś tam, nie wiem. Ale jakkolwiek, rybka jest duża. Taka z 7 kilo może mieć, nie? Przynajmniej wygląda na taką, co już może mieć. No to arktyczny golec za 10 kilo. No proszę, tak szybko go cyknąłem, <laughs> że go nie było widać. Czyli całkiem ładna 10-kilowa rybka. No, to powiem wam, że jestem mile zaskoczony, bo myślałem, że będzie mniejsza. No to wyszło aż 10 kilo. O, moment. I warto było... No coś jakoś tak dziwnie działa, czy mi się wydaje. Nie leci mi do końca. A, jest, tylko... A, bo nie leci mi do końca, bo nie leci, bo mam mało energii, dlatego. Dobra, wiecie co? Tak już chyba zeszło, to na wszelki wypadek sobie podreperujemy sytuację. No to co, płyniemy dalej, nie? Opłacało się. Myślę, że za tą rybkę sporo będzie. Tym bardziej, że czy ona tu ma podane ile jest, no właśnie, ona nie ma podane chyba ile mieliśmy 84 cm, no to też jest ładne, nie? Znaczy to też widać, ile było expa, to pewnie czy musiałbym zatrzymać na film, jak sobie będę <laughs> przeglądał, bo nacisnąłem akurat wtedy, w tym samym momencie, kiedy on się wyciągnął. No czasem tak bywa. O, nawet rekord tygodnia nam skoczył. Ha, ha, ha. No to nieźle. To naprawdę nieźle, że nam się rekord tygodnia zahaczył na tym golcu. I na czym? A, to na tym małym woblerku, nie? No i ładnie. Jakby nam takie jeszcze ze dwie wzięły, to by wypad był naprawdę bardzo, bardzo udany. Czyli na obydwie przynęty biorą te same akurat. To trochę tak, Może spróbujemy na inną blachę, bo jednak chciałbym troszkę więcej. Dobra, na tego woblera widzę, że to ładnie bierze. No, nawet wypłynęliśmy daleko, za daleko. Ładnie tu one sobie biorą, więc jak najbardziej niech sobie będzie. Nie? No może tak zrobimy.
A sobie wymienimy na jakiś inny kolor. Może coś innego nam tu strzeli. Jakiś kuori. Wcale mi się nie pogniewał. Ładne są takie kolorowe. Pomarańczowo-czerwone. Aż miło się je wyciąga. I też potrafią powalczyć, także zabawa byłaby niezła. C, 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 B. Ble, ble, ble. Dobra, teraz weźmiemy tego, nie? Ale nie, nie zmienił się. Nie zmienił. A czemu on się nie zmienia? Ktoś mi to powie? Hmm? Dziwne. Naprawdę nie. Czyżby znowu jakieś kłopoty z serwerem były? Aż niemożliwe. Czy mogę zmienić? No, jakaś aktualizacja była świąteczna, no ale to trochę dziwne by to było. No, gdzie my mamy tą wędkę? Czy ja tu mogę? Tak, tutaj mogę, nie? A tam mi nie chce wymienić. No to dziwne. Hunter. O! A czemu ja go nie mogę użyć? To jest jakiś numer teraz? Coś tutaj grubo nie działa. O kurde. To taki numer, że co, muszę wyjść. O, i koniec zabawy, <laughs> moi drodzy. Na początek roku problem techniczny. Fajnie, dobra, teraz widzę, że coś zadziałało. Nawet za bardzo wymienił zestawy. Dobra, płyń szybciej. Bo musimy wrócić na tor odpowiedni. Ale wymyślił, co? Jakiś musi być problem chyba z połączeniem na serwerze, że to się zmienia tak po czasie chyba. No dobra, widzę, że teraz też się nie zmieniło. No powiem wam, to trochę wkurzające. Nie zauważyłem tego, żeby jeszcze raz... Mi hamulec O kurde, zobaczcie, w jakim tempie on to wymienia chyba. Teraz dopiero... <laughs> Teraz mi wymienił, że zestaw niekompletny. Wow. No to nieźle, nieźle. Na nowy rok to dobrze wróży. <laughs> Czekajcie, gdzie jest ta wędka? Teraz jej w ogóle tu nie widzę. Nie, to jest któraś z tych, nie ta. Nie Palomar, tylko weźcie to spinningowe, bo przecież normalnie Syberyjka. I jeszcze raz. Dajcie mi tego, którego ja chcę. A gdzie są w ogóle? Tak jakoś znikają? No nie wiem. Jakkolwiek nie bardzo dzisiaj to działa. No zaczyna mnie to denerwować, powiem wam szczerze. To nie ta Syberia. Błąd połączenia z serwerem gry. No, tak myślałem, że to może być ten problem. Zobaczymy, czy to jest tylko mnie wyrzuciło na dzień dobry, czy... Nie, chyba logujemy. A jednak. Czyli to wygląda to, że chyba jednak serwery znowu zdechły. Więc dzisiaj niestety będzie chyba krótki odcinek. <laughs> Za to z ładną rybką, której najgorsze jest to, że nie sprzedam, bo nie mam jak. I trochę mi się zmarnuje kasa. Dzięki ci, Russian Fishing. Uwielbiam to. Dobra, wychodzimy z gry, bo to nie ma sensu. Jeszcze raz próbujemy. Miejmy nadzieję, że się uda. Ech, no tak. Jak się okaże, że im się coś wywaliło, zawaliło, no to będzie zarąbiaście. Taki 10-kilowy to by ładnych parę sreberek tam zgarnął. Ze 30 może by było, nie? A może i więcej nawet. No, trzymamy kciuki. Ładowanie profilu. No chyba nie jest tak tragicznie. Jeżeli profil ładuje, to chyba jeszcze coś będzie. Albo tylko się łudzę, że będzie, bo coś długo to trwa. Niestety. No, chyba się nie doczekamy. Tak, oznacza to, że może napotkać błęda w awarii niestabilności. Napotkaliśmy. Zgadza się? Nie kłamią. <laughs> O, no, zobaczymy, ale chyba nic z tego nie będzie. Mam jakieś takie wrażenie. Zaraz zerkniemy, czy przypadkiem gdzieś na forum nie jest info, ale chyba jeszcze za wcześnie, żeby to było. Że coś nie działa. Bo tu to ładowanie profilu to zawsze tak było właśnie, jak serwery zdychały. To tak to wyglądało. No niestety.
Tego chyba. Pechowo nam się trafiło, akurat chciałem coś nagrać, ale niestety nie się nie da. No sami widzicie, że nic z tego nie wychodzi. Dobra, moi drodzy, to był bardzo krótki odcinek, ale za to ładna jedna rybka nam się trafiła. Miejmy nadzieję, że uda mi się ją jeszcze sprzedać. Będę próbował tu się łączyć za jakiś czas i zaglądać. Może uda mi się ją po prostu sprzedać i jakąś kasę przynajmniej odzyskać. Niestety filmik jest króciutki dzisiaj w porównaniu do wszystkich moich innych filmików, więc moi drodzy, wszystkiego dobrego w nowym roku, abyśmy jak najmniej mieli właśnie takich numerów, które wycina nam jeszcze w starym, bo nagrywam to w starym roku Russian Fishing, więc w nowym liczymy na to, że już będzie wszystko tip-top. Dobra, moi drodzy, to by było tyle. To jeszcze raz wszystkiego nowego, wszystkiego dobrego z okazji nowego roku. Już Wam życzę kolejny raz i do widzenia w kolejnych, zobaczenia w kolejnych filmach. Hej, hej, trzymajcie się.